Tara, tara, ta. O, jakaś kamera. O, heja widzowie. Nie widzieliście może świeżaków? Em, no bo szukam ich i oni, wiecie. Chciałem z nimi pójść na piknik, ale we wszystkich tutaj zakątkach szukałem i ich jakoś nie ma, no. Cały świat przeszukałem. No nasz zabawkowy cały świat. Nowy wiecie, nowy, wiecie, nasz cały zabawkowy świat. Hmm, no dobra. Co zrobić? Co my mamy teraz zrobić? <laughs> No ja chciałem tylko na piknik z nimi pójść. No, ale chamy. Chamy, dobra. Dobra, ale gdzie ich można jeszcze poszukać? Hmm, nie mam pojęcia. Halo? Halo, halo? Em, Foxy. Bo wiesz, em, ja jestem za tobą. A, a, dobra, dobra. Em, em, po, po, Foxy. To nie jest twój odcinek. A, ja po prostu ten szukam Frediego i innych poza odcinkiem. A, dobra, to, to, to idź, to jest mój odcinek. A, dobra, dobra. To, to ja sobie pójdę. Ta, tara, tara. O, fasola! Wreszcie kogoś znalazłam! No heja, ja, ja szukasz też świeżaków? Tak, em, no, tak, znalazłam tylko ciebie. Właśnie ja też szukam świeżaków i też znalazłem tylko ciebie. Super, będziemy razem przemierzać w ogóle wszystkie raje, wszystko, żeby ich szukać. Musimy wszystkich znaleźć. Ale ile ich jeszcze było? Em, policzę na palcach. Chwila. O, już wiem. Trzy. E, fasola, wstawaj. A, bo, bo tak padłem trochę. E, no, trzy. Hmm, nie wiem. No trzy. To nie, za, to nie, to nie aż tak dużo. Będziemy ich szukać. M, M. Ej, no gdzie ten Freddy i inni? Hmm. No, może znowu tam. Foxy, mówiłem, żebyś tu nie przychodził. Rozprawię się z tobą. Nie! No dobra. Zostałam sama. No dobra. No to... Fasola? Fasola?
M. Coś się stało? Nie mam pojęcia. M. On chyba tam się bije. A ja nic nie słychać, żeby się bił. Dobra, już jestem. Musiałem go załatwić. Ała, to bolało. Mm. Nie wiem, właśnie nic nie było słychać, że biłeś. No wiem, wiem, ja, ja po cichu biję, żeby, żeby policja nie, żeby policja nie widziała. No właśnie, żeby policja nie widziała. Bo jak powiecie to policji, to zrobię z wami to samo, co z Foxym. Więc mam nadzieję, że nie powiecie tego policji. Więc to będzie już koniec odcinka. Pa!